Siema. Przed chwilą był live'ik z Kubą, ale niestety no live'ik dobiegł końca, bo on musiał tam kończyć, jak słyszeliście. Czekaj, bo ja muszę coś zobaczyć na DC. Czy na pewno się rozłączyłem od Piankoweja? Żeby nie było, żebym nie słyszał, nie? Dobrze. Więc teraz sobie pobieramy fnyfy, fnyfy, mod. Poszukajmy sobie mody. Wiem, VS Skapi. Fnyfy, VS Skapi, KD Engine. Dobrze. No nie ta strona. Kurde, gdzie to jest? Sernik mi kiedyś przesyłał. Nie, to nie to. To to? Nie. I nie, no ja muszę ten od sernika wziąć. Czekajcie, ja muszę zamknąć ekran. Nic nie widać, nic. A muszę z Minecrafta wyjść. Co ja miałem wpisać? A tu Gmail. Sernik. A, no, nie, nikt do mnie nie pisze na mailu, więc wymieszałem. Nie chcę, żebyście cierpieli i nic nie widzieli, ale tak to mniej więcej wygląda. Więc w tym czasie, żebym pograł w Boba. Wiem, jestem słaby w Friday Night Funkin'. Mam nadzieję, że mnie słychać i grę też. Ciekawe, kiedy Miesio wróci, bo będę chciał się z nim pograć też najwyraźniej.
Getting freaky on a Friday night yet.
I live będę teraz często robił, bo... Uwaga, uwaga. Będę robił często live'y, bo ponieważ dostałem komputer i nie będzie słychać szumów, ani nie będzie nic zacinało, więc będą często live'y. O, tu mnie cały czas zacinało. Co się z... Ona się zmieniła w kanapkę. To jest straszne. Ta scena mnie przeraża. What the fuck? What's that? Co do cholery? Co to? Hech. Nie chce mi się tłumaczyć naprawdę. <laughs> Name's Ron Sugatis, who little guy down here.
Bibał babada bob. What's wrong with... Co z tobą nie tak? On wygląda jak... Zamknij się, nienawidzę kobiet. Mogę zrobić cool rap. Wiecie. Jak ty potrafisz cool rap? Nie chce mi się tego. Nie chce mi się tłumaczyć naprawdę.
3, 2, 1, go!
This is a certified.
Dawno nie grałem w takie ciężkie tryby. Bo mój komputer nie pozwala jeszcze. Mój pierwszy live był z Robloxa, taki fun fact. Więc tak. No nie mogę gadać i nagrywać. Łe! Walę tego moda. Patrzcie na to. Podoba mi się ta opcja. Jezu, chłopie, ile ty tego robiłeś? Czekaj, patrzaj na cheaty. Cheatera, patrzaj na cheatera.
This is a certified.
To brzmi fajnie. Ej, nie wziąłem...
3, 2, 1, go!
<laughs> Nie no, to jest śmieszne. Dobra, pograjmy sobie najłatwiejszą piosenkę w Filipie. Brzmi jak wyzwanie. Nie brzmi jak wyzwanie. Chłopie, przecież gra. Co? Wotfyl? Wotfyl. Fajnie, fajnie, cieszę się, Wotfyl. Czy ty jesteś z zagranicy, bo... A, nieważne. Patrzaj na to. Jest noc, a ja nadal nagrywam. Nagrywam live'a. Słuchaj to.
Getting freaky on a Friday night yet.
Niezłe, nie?
La, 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 la.
Getting freaky on a Friday.
Musiałem to zrobić. Mi się podoba. Old. Dawaj to, dawaj to. Gimme, gimme.
3, 2, 1,
Привет. Привет, Flippy. Nieważne. Patrzaj na to, patrzaj na to, jak się gra. No, takie łatwe to ja mam rozumieć. Patrz, widzowie, normalnie to jest piękny moc. To jest 100% dla dzieci, nie ma tu trupów. Dawno w to nie grałem i to wezmę na rozgrzewkę. To jest fajny moment. Pa, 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 pa. Zagapiłem się. Ej, widzicie, że tu parę pikseli jest źle zrobione w tej grze? W sensie tam, gdzie strzałki. Kiedyś, gdybym tak grał, to by mi komputera wywaliło. Zero błędów. <laughs> Tu się już taki spokojny robi. Fajnie byłoby, gdyby zrobili taką scenę, że już mdleje albo usypia. Albo idzie do domu.
No, brawo. 200. Ej, całkiem niezły wynik. To jest w sumie bardzo. Pokaż speed testa. Nazwa konta marki. Coś ty, chłopie! Myślisz, że ja ci pokażę moje IP? No debilem to ja nie jestem, wiesz? Debilem to ja nie jestem. Ja tylko takie rzeczy to ja najbardziej zaufanym osobom na świecie pokazuję. <laughs> Ja chcę informatykiem zostać, a nie normalnie. No, w sumie. No. Nieważne, ale chcę zostać informatykiem, więc chłopie. Myślisz, że ja ci IP pokażę? A po co ci speed test, chłopie? Pomiń te pliki. A, to nie to. Kurde, Ctrl Z! Aj. Gdzie ja to mam? A, nieważne. Patrz. Gdzie ja to miałem? I po co ci speed test? No, chłopie, dawaj. Jaki masz neta? No ja mam neta z Orange. Internet z Orange. Z telefonu. Gdzie to jest? Ctrl Z? Halo, Ctrl Z? Ja nie chciałem tu. A tu? Co tu na pulpit? Komputer odmawia mi posłuszeństwa. Co z nim nie tak? Ctrl Z? Co z nim nie tak? Halo? A, bo to się nazywa tak samo. To patrz. Panie. To teraz dokumenty. Bin przenosimy do. A. XD. Copy.
No i voila. Hacker level 1000. Ile masz pingu, downloadu i uploadu? A po co komu takie rzeczy, chłopie? Ja nawet wiem, kim ty jesteś. Nazwa konta marki. No dobrze, fajny kanał, ale ja wiem, że tam widać IP, bo ja tam wchodziłem.
Getting freaky on a Friday night yet.
Klonowanie. W tam.
Freaky on a Friday night yet.
Dla mnie to... Shit, jak zawsze muszę pobierać jeszcze fnyfy. No to fnyfy. Patrz. Żeby to działało, trzeba fnyfy pobrać. Jezus Maria. Nie chcę wam płacić. No, Baldiego. Baldiego miałem kiedyś. Po co ludziom jest... Po co ludziom jest potrzebne moje IP i ping i download? Niby... Po co wam to do wiedzy? Powiedzcie, śmiało. Nie gryzę. Tylko połykam w całości. <laughs> A neta to ja mam przeciętnego. Raz dobry, raz zły. Nie, nie dla psów. URL transmisji. Film 360, dawaj, nie. Nie da się? Szkoda. A napisy? Nazwa konta marki. Patrz.
Przecież ten opie. Kanał. Ty, chłopie, nawet kanału nie masz, bez kitu. Podróba do Knesa, okej. Fajnie, cieszę się. Nie no, ja w twój kanał nie wejdę, nie? Bo nie mam jak. Bo tak to bym zobaczył, od kiedy masz te konto. Czat na żywo. No i tak to się robi. Ale jak wejdę w speed testa, będziesz znał moje IP, więc nie. Nie ufam randomom z YouTube'a, którzy wydają mi się, że to jest osoba, której nie lubię, czyli... Tak, ty. W sensie... Muszę chyba z Miesiem nagrać, który był niedawno. Dawno, w sumie, dawno. W kapie go miałem za... Nie, nie zawieram. Póki nie pobiorę FNF. No, Czarnobyl. Już mało kto o tym nagrywa. O, pobrało się. Muszę chyba z Miesiem nagrać, który był niedawno. No, słabo mnie słychać, wiem. <laughs> Walić. Friday Night Funkin' Windows. Trzeba skasować Windows. Nie, nie trzeba skasować Windows. Nie trzeba, nie, nie trzeba, nie trzeba. Fnyfy. Zwykłe fnyfy, dawaj. Wyzywają mnie od Roblox Kidów, a ja się z tego cieszę, że gram chociaż w pożyteczne gry. Jezus Maria. A nie Fortnite'a. Wiem, że wy to słyszycie. Ale już wolę grać w Robloxa niż Fortnite. Fortnite to shit, he. Trzeba wystarczy przejść tylko tutorial. Legenda brzmi, że trzeba tutorial.
Friday night yet.
Ten. Więc tak. Nie wiem, czy wy jesteście. Ty, poszły sobie, bo IP nie zobaczyły. S.
Dobrze, nieważne, jestem już. Wystarczy przejść tutorial, aby grać w Kapiego.
Left,
Szybciej, kobito!
Left,
Right. Shit! Zapomniałem. Na strzałeczki.
3, 2, 1, go!
To nie jest to, co mi się wydaje. W ogóle fajny monitor. Fajnie się na niego patrzy. Większy niż stary. Left, right, left, right.
That's how you do it.
Up, down, up, down.
That's how you do it.
Left, up, right, down, right.
down, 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 up. Down, down, right. Down, up, right, up, right.
Czekaj, czekaj. I znów trzeba się... Jestem. Jestem znowu. Wybaczcie, że cały czas te przerwy robię, ale no muszę. Zamknięcie.
Musiałem na chwilę BZW, tak? Jezu, jak ja odpalałem OBS-a i Garcello, to mi się komputer palił. Aż normalnie procesor wybuchał, a teraz to kurde, grałem w Boba, udostępniałem ekran na Discordzie i robiłem streama. I kurde, normalnie 4K UHD mam.
Getting freaky on a Friday night, yeah.
Monitor 144 Hz normalnie. No, jestem najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Dzisiejszym. W sensie bilionerzy są w tym momencie. Widzicie? Mix Fix Informatyk. Milion IQ Playing. O, Kapix chyba przyszedł. Poza. Nie no, Kapix! Teraz to się wyjaśniłeś. Kapix, to ty byłeś. Wiedziałem, wiedziałem. Nie pokażę ci mojego IP. Nie, nie tak łatwo. Nie, nie tak łatwo.
3, 2, 1, go!
Po moim trupie nie dam. Shit, zapomniałem. Najważniejszej rzeczy. Dobrze. Nikt nic nie widział. Zaczynamy. Nie pokażę speed testa po moim trupie. Nie, nein. Jesteście tu tylko po to, żeby zobaczyć moje IP.
3, 2, 1, go!
Nie. A ja się nie zdziwię, jak teraz wbije tu ekipa Gambki albo Altesport i pokaż speed test! Po cholerę wam. 1000. 10 000 to znaczy. Czekaj, muszę bratu dać linka.